Słuchajcie, aby udostępnić plik PowerPointa, klikajcie na tą ikonę, która znajduje się w lewej części ekranu, w lewej górnej części. Tam są takie dziewięć punktów kwadratowych. Z tego wybieracie sobie PowerPoint i w nowym oknie powinien Wam się pojawić powinien Wam się pojawić mm, właśnie katalog naszego PowerPointa.
Tylko właśnie
Zauważcie, co następuje.
Proszę pana,
No spokojnie, teraz na razie kręcę film, to za chwilę Wam powiem i co i jak, tylko dajcie mi go skończyć, dobrze? Dobrze, i teraz popatrzcie, jak udostępniamy plik z prezentacją. Jeżeli już macie tutaj w polecane albo ostatnio używane tą prezentację, która z, którą stworzyłyście, to wybieramy sobie prawy przycisk myszy i z polecenia udostępnij pojawia się coś takiego jak wyślij link, tak? Kopiuj link i tutaj pojawia się ten odsyłacz, który należy skopiować za pomocą przycisku kopiuj. On jest już gotowy i teraz zobaczcie, na czacie, na czacie jestem w stanie wysłać Wam ten link. Opa.
proszę pana, tylko że ja nie mam tych kropeczek i tego nie umiem włączyć.
Niemożliwe.
Dzień dobry.
Dzień dobry.